Co się dzieje, gdy instynkt przetrwania zderza się z prawem grawitacji?
Wyobraź to
Sobie, jesteś na szczycie urwiska, gdzie jeden fałszywy krok może zmienić wszystko. Gdzie lamparty, niedźwiedzie, a nawet zwinne kozice odkrywają, że na takiej wysokości nie ma drugich szans. To, co za chwilę zobaczysz, to niezwykłe upadki.
To.
Krytyczne momenty, w których pycha, głód albo zwykłe roztargnienie udowodniły, że w naturze nie istnieją niepokonani. Jesteś gotów zobaczyć, co się dzieje, gdy królestwo zwierząt gra o życie na wysokości tysiąca metrów. Więc chodź ze mną, bo to, co nadchodzi, sprawi, że wstrzymasz oddech. Wśród ośnieżonych szczytów lampart rozpoczął zawrotny pościg za kozicą.
To ko.
Zaczęło się jak rutynowe polowanie, skończyło się tragedią, gdy oba zwierzęta runęły z
Urwiska.
Najbardziej uderzające było to, że nawet w czasie lotu w dół lampart próbował dalej dominować swoją ofiarę w powietrzu. Ta powietrzna walka okazała się jednak śmiertelna. Oba ciała uderzały o skały podczas spadania, a kiedy w końcu dotarły na dno, leżały bez życia, splątane w śmiertelnym uścisku. Starcie między dwoma lampartami przerodziło się w tragedię, gdy ich walka doprowadziła na krafedab w zepascy. W ferworze zaciekłej bójki oba straciły równowagę i runęły w pustkę. Cudem jeden z lampartów przeżył upadek, ale jego rywal nie miał tyle szczęścia. Podczas spadania jego głowa z ogromną siłą uderzyła o skałę, co spowodowało natychmiastową śmierć. Po tym tragicznym finale ocalały osobnik opuścił miejsce zdarzenia, zostawiając martwe ciało przeciwnika za sobą. Wbrew temu, co moglibyśmy sądzić, nawet doświadczone kozice górskie są podatne na wypadki. Na tym wstrząsającym nagraniu kozica próbowała wykonać skok między skałami, ale w kluczowym momencie straciła równowagę i spadła w przepaść. Wysokość była tak ogromna, że uderzenie o ziemię okazało się brutalne, powodując jej natychmiastową śmierć. To dowód, że nawet najlepsi wspinacze nie są wolni od
Niebezpieczeństwa.
Podczas kolejnej próby polowania lampart ścigał kozicę po stromym, skalistym terenie. Kozica, w pokazie niesamowitej zręczności, zdołała wykonać pozornie niemożliwy skok w stronę bezpieczniejszej części zbocza. Lampart, pewny swoich umiejętności, próbował ją naśladować, ale pomylił się w obliczeniach i zapłacił najwyższą cenę. Jego ciało runęło w dół przepaści, udowadniając, że wyzywanie kozicy na jej własnym terytorium to śmiertelna gra.
Dwa niedźwiedzie rozpoczęły gwałtowną bójkę na krawędzi urwiska. Przez kilka długich sekund wymieniały ukąszenia i potężne pchnięcia, aż walka tak się nasiliła, że oba straciły równowagę i spadły w pustkę. Jeden z niedźwiedzi utknął na pośredniej półce skalnej, ale drugi nadal spadał, uderzając o skały w swojej śmiertelnej drodze w dół. Ostateczne uderzenie na dnie wąwozu przypieczętowało jego los, tragiczne przypomnienie o tym, jak niebezpieczne jest walczyć tuż przy przepaści. W pełnym napięcia pościgu Lampart był o krok od sukcesu, gdy wbił zęby w tylne nogi
Kozicy.
Jednak w ostatnim, desperackim wysiłku kozica zdołała się wyszarpnąć i skoczyła w stronę urwiska, spadając cudownie prosto do rzeki, która uratowała jej życie. Lampart z krawędzi skały obserwował z frustracją, jak jego zdobycz ucieka, pokazując, że w naturze jedna sekunda potrafi zadecydować o życiu lub śmierci. Potężny orzeł napotkał kozicę na wysokich górskich zboczach. Choć jego postawa była wyzywająca i wyglądało na to, że jest gotów do ataku, kozica wcale się nie
Przestraszyła.
Wykonując dokładnie przemyślane ruchy i utrzymując nieprzerwany kontakt wzrokowy z ptakiem, przesuwała się ostrożnie po skale. Po kilku sekundach napiętej oceny sytuacji orzeł jakby zrozumiał, że ma przed sobą wymagającego przeciwnika i zdecydował się odlecieć. Pokazał tym, że czasem mądrość polega na tym, by rozpoznać moment, w którym nie warto zaczynać walki. Głodny niedźwiedź, kręcący się po okolicy, niespodziewanie natknął się na grupę kozic. Gdy tylko zwierzęta wyczuły obecność drapieżnika, natychmiast przeszły w tryb alarmowy i zaczęły wspinać się po zboczu z charakterystyczną dla siebie zręcznością. Niedźwiedź, napędzany wściekłym głodem, nie zamierzał tak łatwo rezygnować z okazji. I ruszył w pościg, skupiając się szczególnie na matce z młodym, które usiłowały ujść z
Życiem.
Bieg był intensywny i trwał dłuższą chwilę. Kozice pokazywały swoją niesamowitą umiejętność poruszania się po stromym terenie, podczas gdy niedźwiedź, z godną podziwu, ale niebezpieczną determinacją starał się dotrzymać im kroku. Jednak w swoim uporze, by dogonić ofiary, miś popełnił śmiertelny błąd, próbując wspiąć się po wyjątkowo pionowym fragmencie skały, bezpowrotnie stracił równowagę. To, co nastąpiło potem, było niszczycielskim lotem w pustkę, bez szans na ratunek. Ostateczne uderzenie o ziemię zakończyło jego życie, tragiczny przykład tego, jak desperacja w poszukiwaniu pożywienia może sprawić, że zlekceważy się
Niebezpieczeństwo terenu i sprukuje najgore se moli fina.
Niedźwiedź dostrzegł dwie kozice, matkę i młode, które ukryły się na małej półce w
Środku urwiska.
Z góry drapieżnik ocenił sytuację, dobrze rozumiejąc, że zejście do nich oznaczałoby niemal pewną śmierć. Po chwili wahania zaczął się wycofywać, lecz w przewrotnym zwrocie losu postawił fałszywy krok i się poślizgnął. To, co nastąpiło, było przerażającym widowiskiem. Ogromny niedźwiedź spadał, raz po raz uderzając o skały, aż w końcu końcowe uderzenie na dnie przepaści zakończyło jego życie. W tym klipie jesteśmy świadkami intensywnego pościgu na wysokościach, w którym lis
Pokazuje idką droć.
Ten drapieżnik ścigał kozicę wzdłuż wąskiej, górskiej ścieżki, napięty bieg, który trwał przez kilka długich sekund. Choć początkowo kozica utrzymywała bezpieczny dystans, lis znalazł dodatkowy zryw i zaczął niepokojąco szybko go zmniejszać. W krytycznym momencie, gdy był już o krok od dosięgnięcia ofiary, kozica wykonała desperacki skok na małą półkę skalną, naturalną kryjówkę, całkowicie niedostępną dla prześladowcy. Lis, sfrustrowany, ale nie załamany, zatrzymał się powyżej, by ocenić sytuację. Z tej wyższej pozycji przeanalizował otoczenie z godną podziwu inteligencją. Zrozumiał, że każda próba ataku byłaby nie tylko bezowocna, ale najpewniej skończyłaby się tym, że oboje spadliby w przepaść.
W niezwykłym przykładzie instynktu samozachowawczego ten sprytny myśliwy wybrał
odwrót, przedkładając własne bezpieczeństwo nad ryzykowny posiłek. Decyzja, która pokazuje, że w naturze prawdziwa siła czasem polega nie na uporze, lecz na umiejętności wycofania się. Brak ostrożności okazał się śmiertelny dla morsa odpoczywającego zbyt blisko
krawędzi klifu.
Jeden nieuważny ruch sprawił, że stracił równowagę i runął w pustkę z ogromnej wysokości. Dystans upadku sprawia, że przetrwanie takiego uderzenia jest praktycznie niemożliwe, co oznacza smutny koniec dla tego morskiego ssaka, który znalazł się zbyt daleko od swojego naturalnego środowiska. Na górskich zboczach Irbis, lampart śnieżny, zdołał pochwycić kozicę swoimi
potężnymi seksakami.
Jednak kozica walczyła z taką zaciekłością, że drapieżnik w końcu ją puścił. W napadzie niecierpliwości Irbis spróbował ryzykownego manewru, by odzyskać kontrolę nad ofiarą, ale stracił równowagę i runął z urwiska. Finał nie mógł być bardziej tragiczny dla drapieżnika, który zapłacił życiem za jeden błąd w ocenie sytuacji.
Ten upadek jest odzwierciedleniem tego, co może się wydarzyć, gdy niecierpliwość idzie w parze z ambicją. Ale jeśli uważasz, że ten lampart skończył w tragiczny sposób, nie możesz przegapić filmu, który zostawiam teraz na ekranie, zobaczysz w nim spotkania, po których przejdą ci ciarki po plecach. Zanim jednak tam przejdziesz, nie zapomnij zasubskrybować i zostawić lajka, bo w przeciwnym razie być może już nigdy się nie zobaczymy. Do następnego razu.